W ustach sól, gorącej wody smak. Oko, przechyły i przechyły, oko, za falą fala mknie. Oko, trzymajcie się dziewczyny, za liny, ale wiatr ósemka chyba tnie. Oko, przechyły i przechyły, oko, za falą fala mknie. Oko, ale wiatr ósemka chyba tnie. Zwrot przez sztag, okej, zaraz zrobię. Słyszę, jak kapitan cicho klnie. Gubię wiatr i zamiast w niego z dziobem, to on mnie od tyłu kumplem śmie. Oho, ho, przechyły i przechyły, oho, ho, za falą fala mknie. Oho, ho, trzymajcie się dziewczyny, ale wiatr ósemka chyba tnie. Oho, ho, przechyły i przechyły, oho, ho, za falą fala mknie, no ale fala, oho, ho. Je, ale wiatr ósemka chyba tnie. Ej, ty tam za burtę wychylony, tu naprawdę się nie ma z czego śmiać. Cicho siedź i lepiej.